Srało się to, aż, aż się usrało. Usrało się. A łosia nie dadzą, nie dadzą łosia. Z marmeladą.
To niesłychane, ale świat ma sens. Dzięki ci, Panie Boże, za ten piękny dzień.
Chcesz w ryja? Czego tu chcesz, gnoju jeden? Zaraz będziesz zbierał zęby na ulicy.
Ale...
Gnoju!
Ale...
Zamknij się! Zasrańcu jeden. O. Gdzie to jest? Nie tu. Gdzie? Tu, o. No. No patrz się, patrz, zasrańcu, patrz. Patrz, co to jest? Co to jest? No, co to jest?
Pakiet specjalny typu survival.
Nie ściemniaj, bracie, bo ci dam w ryja. A, a co to takiego?
To są rzeczy, które są najbardziej potrzebne do przeżycia.
<laughs> Skąd wiesz?
Zwój... Ja też mam taki. <laughs>
Ty, ty, ty jesteś jeszcze większy świr ode mnie. <laughs> No, napij się.
A co to jest?
Chcesz w ryja? <laughs> Odbierz. To pewnie do ciebie.
Nie.
No. A świrów na, na świecie dużo jest, dużo, dużo chodzą.
Lubega? Ale skąd ty wiesz, że ja... Nie, ale ja już nie chcę do Holandii.
Holandii?
Mogę zostać?
Wizę mogę.
Zapytaj.
Wizę mogę.
Wielkie nieba! Podziękuj mu. <laughs> Zapytaj go, gdzie mam dzisiaj spać. Czekam.
Sobie
Jak to? A co to znaczy pokój wam wszystkim? He, halo!
pokój mu wymówili.
Ha,
<laughs> Co? Wyrzucili z mieszkanka? Wyrzucili? Pod chmurką śpimy? Pod chmurką. <laughs> No. Chodź ze mną. No, no wstawaj. Wstawaj, bo dam ryja. Oju. To był... O, o.